Okej, także widzimy się w Detroit od Quantic Dream. Ja jestem Siejson, Detroit Become Human, także czytam ten nick. Nick, Boże, nazwy. Tyle streamuję ostatnio, że szok.
Hello. Welcome to the Detroit Experience.
Grałem po polsku, tylko początek jest po angielsku, a widziałem, że tak niektórzy twórcy robią, dlatego ja też tak zrobię, czemu by nie.
I'm an android and I'll be your hostess. Let's make some adjustments to optimize your experience.
Okej. Mm. Mamy sobie oczywiście język polski, gdzie on jest polski? E, napisy też po polsku damy sobie, to jest, to mogę zrobić sobie przed e, tym, ale dobra. Włączymy napisy, napisy małe, średnie, duże. Ok, możemy kontynuować.
Proszę, dostosuj ustawienia ekranu.
Dobra, to wam wyłączę. Ok, mamy dwa poziomy trudności. Doświadczony i beztroski. Hmm, czyli także zaawansowanym sterowaniem. Powiem tak, nagrywam to dla was, dlatego damy sobie tutaj beztroski. Może drugą serię zrobię doświadczonym, ponieważ wiem o tym, że tę grę można kilka razy przejść, trochę o niej czytałem. Oglądałem nawet delikatnie początek, się wam przyznam.
Możesz rozpocząć przygodę z Detroit. Pamiętaj, to nie jest tylko opowieść. To nasza przyszłość.
Dobra, to nasza przyszłość. O, piętnastego sierpnia dwa tysiące trzydziestego ósmego, siódmego to było? Android. No oczywiście na P C, żeby nie było. Chłopco monetą robi. Chyba muszę jeszcze ustawienia graficzne zmienić.
Powtarzam, negocjator jest na miejscu.
Także dajcie mi chwilę. Okej. Myślę, że to będzie troszeczkę ładniejsza grafika, bo dało mi to się na średnią, to jest na ultra teraz. Okej. Weź. Phil Jones, Phil Caroline, Phil Emila, M Emma. Adres, data urodzenia. <gasps> Patrz, ta przez samym roczniku co ja. Odłóż. Klęknij. O, rybka jak leży. Okej, ocalimy ją. Jakiś tam... Ej, chcę ocalić, gościu. Ej, no nie, no przez przypadek kliknąłem i nie ocaliłem.
Błagam, uratuj moją córeczkę. Nie. Wysyłacie androida?
Proszę pani, musimy iść.
Nie możecie, nie możecie mi tego zrobić! Czemu?
Chyba Androidy nie są lubione z tego co wynika na start.
Okej, tu mamy taki super jakiś tryb. Możemy sobie poklikać, szkoda, tej ryby nie uratowałem, ej, to już jestem teraz taki, nie wiem, no. Znajdź kapitana Aliena. Tu mamy jakieś gości. Chyba tam jest coś na żółto.
Ten skurwiel tylko czeka, żeby zeskoczyć z dachu. Chuj mnie to obchodzi. Moi ludzie ogarną to w sekundę. Dajcie rozkaz.
Dajcie rozkaz, kapitanie.
Kurwa.
Też kobieta.
Ja pierdolę, nie wierzę.
Kapitan Allen? Jestem Connor, android przysłany przez CyberLife.
Strzela do wszystkiego, co się rusza. Już mi gnój zdjął dwóch moich ludzi.
O nie.
Możemy go rozwalić, ale stoi przy samej krawędzi. Jeśli zleci, to mała też.
Imię defekta, kod dezynfekujący w... Yy...
Obserwowano u niego wcześniej dziwne zachowania.
Nie mam pojęcia. Albo co?
Potrzebuję informacji, żeby działać efektywnie. Przeżył ostatnio jakiś emocjonalny wstrząs?
Słuchaj, liczy się tylko uratowanie dzieciaka. Więc albo ogarniesz tego jebanego androida, albo ja się za to wezmę.
Czy każda sekunda. No ogólnie chyba z tego co wiem, to początku nie da się inaczej zrobić, w sensie, no. Okej, spróbuj zrozumieć, co się stało, co się wydarzyło. Ocal zakładnika za wszelką cenę. Analizuj. To też jest podobno jakaś jedna z lepszych opcji tej gry. O, Y. Amunicja trzy pięć pięć, to jakiegoś pistoletu bodajże, jeśli nie mylę. A, no to jest... Okej, retros... rekonstrukcja wydarzeń. Wziął z szafy broń, o nie. Dobra. Czyli wychodzi na to, że jesteśmy jakiś kurczy android policjant albo detektyw. Z tego co wiem, to jest kilku bohaterów, tych androidów, chyba nie wiem, trzech, czterech. Tam coś jest. Może tam coś w pokoju też będzie ciekawego? No, coś tu leży na ziemi. Muzyka, kurde, jakiś pop.
Dziecko nie słyszało strzałów. Okej. Co my tu jeszcze, tam, tam coś jeszcze jest? Tutaj. No wam nie powiedziałem co jak z serią, bo tak w sumie gra teraz wróciła do akcji. Z jednej strony spoko. Ma na imię Daniel. O, mamy kolejne jego informacje. Tam też na początku się mogłem spytać, ale e, ogólnie o co mi chodzi, bo tą grę można przejść na takie dwa sposoby, jako android pozytywny i taki negatywny. Czy będziemy żyli dobrze z ludźmi, czy źle. Okej. Tu jest w ogóle coś rozwalone, jakiś tam telewizor. O, to jest chyba ten ojciec.
Zostać na miejscu. Idzie negocjator.
No okej, negocjator teraz musi tutaj zgromadzić informacje. On nie żyje. dziewiętnaście osiemdziesiąt cztery kilo. Pewnie dostał z broni. Rana postrzałowa, pocisk trzy pięć pięć. Płuco. O kurde, to nie jeden strzał był. Nerka chyba to była. Tam było napisane bodajże. Dolnej części płuca, okej. Rekonstrukcja. A, to idziemy od końca. O, jak dostał. O, on tutaj spadł i coś miał w ręce. To jest pokczempowo, nie? Że za parę lat, czyli w sumie za ile? Za trzydzieści, dwadzieścia lat około będziemy mieli androidy, które będą detektywami lepszymi niż ludzie.
Na Androida A P siedemset zostało zarejestrowane.
Defekt miał być zastąpiony. Defekt, defekt. Yy... Co my tu jeszcze mamy? Tam jest troszeczkę tych punktów. Ja bym tutaj sobie po kolei pozwiedzał, jakoś nie mam tutaj za bardzo czasu. O, jakieś strzały padły.
Osłaniać mnie, zabieram go! Żadnego. Powtarzam, mamy rannego, potrzebna ewakuacja.
Okej. Nie żyje, dobra. Dostał w klatkę piersiową. Okej. Broń miał w ręku, tak? Czyli on ma dwie bronie? Co tu jest istotnego w tym momencie? O, coś tam jest istotnego. Zakładnik był świad... Zakładnik był świadkiem strzelaniny. Dobra. Co teraz?
Policjant postrzelił defekta. Defekt chyba są ci tacy, jakby to powiedzieć, nie wiem, te roboty, które mm, są, androidy, które są, nie wiem, uszkodzone? Dobrze myślę? Weź, odłóż. Androidy pod żadnym pozorem nie mogą mieć przy sobie jakiejkolwiek broni. No to odkładamy, kurde. W drugiej wersji weźmiemy broń. Chociaż, czy ja wiem? Dobra, to jeszcze jest dużo śladów. Spójrz na, dobra. Wyłącz. Godzina miała zjeść obiad. Okej, czyli roboty szaleją.
Na miejsce oddziały SWAT wkrótce podejmą próbę odbicia zakładniczki.
Dobra, czyli to jest to telewizja. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Bo to może być coś istotnego. To jest po angielsku. Dlaczego to było po angielsku? Okej. Analizuj. Kurczę, fajna ta gra. Mi się podobają takie gry. Tyle wyborów, tyle różnego rodzaju. Co to jest? Czy on to polizał? Model P L sześćset, numer seryjny. Model defekta. Oni zamówili chyba sobie osiemset, czyli troszeczkę wyżej. Okej, co, co tu jeszcze mamy? Bo tutaj spady. Ślad krwi, okładnik może być ranny. <gasps> Najgorzej. Jakie mam powodzenie? siedemdziesiąt sześć procent, co tu mamy? Zdecydowanie mam za mało informacji, tylko że nie wiem, co tu jeszcze mogę zrobić tak naprawdę. Dobra. Idę tam.
Powinniśmy go zdjąć i tyle.
Dobra, mam gościa na muszce.
Idziemy, zobaczymy.
Odsuń się!
Się wystraszyłem.
Jeszcze jeden krok i skoczę!
Nie, proszę, nie, nie!
Skacz. No, nie skacz. Zastrzelam go?
Witaj, Danielu!
Skąd?
Nazywam się Connor!
Skąd wiesz, jak mam na imię?
Dużo o tobie wiem! Chcę cię z tego wyplątać!
No, pad mi wibruje, sorry.
Jestem androidem! Tak samo jak ty! Wiem, jak teraz się czujesz!
A co to niby zmienia, że jesteś androidem? Działasz przeciwko mnie! Nie jesteś w stanie zrozumieć, co czuję!
Dobra.
Wiem, że ty i Emma byliście sobie bliscy.
Dobra, czy coś mogę zeskanować tutaj więcej? No, to jest jakiś gościu.
Uważasz, że cię zdradziła, ale ona nie zrobiła nic złego.
Okłamała mnie! Myślałem, że mnie kocha. Ale się myliłem. Jest dokładnie taka sama jak inni ludzie.
Danielu, nie!
Niekoniecznie, ej.
Wykrwawia się! Jeśli nie przewieziemy go do szpitala, umrze tutaj!
Wszyscy ludzie kiedyś umrą. Jaka to różnica, czy pożyję dłużej?
Założę mu opaskę uciskową.
Wolniej się masz!
No kurczę.
Dotknij go, cię zabiję!
Dobra. Posłuchaj.
Okej.
Będziemy słuchać się go.
Mieli zamiar cię zastąpić i to cię zdenerwowało. Tak było, prawda?
Myślałem, że jesteśmy rodziną. Że się liczę. Ale byłem tylko ich zabawką, którą się wyrzuca, jak się znudzi.
Nie jest tak? Racjonalnie.
Słuchaj. Wiem, że to nie twoja wina. Emocje, które tobą targają, to tylko błędy oprogramowania.
Ale ma na ręce taką dziurę.
To nie była moja wina. Nie chciałem tego. Kochałem ich. Słyszysz? Ale byłem dla nich niczym. Niewolnikiem od spełniania poleceń. Nie mogę już znieść tego hałasu!
Ale emocje, kurde, jak na grzybobraniu.
Chodź albo wołać helikopter!
Nie no, odmawiamy.
Raczej mnie nie posłuchają.
Blef.
Wiem, że wcale nie chcesz skoczyć. Inaczej już byś to zrobił. Oddaj mi pistolet, a ten koszmar zaraz się skończy.
A nie.
Nie podchodź do mnie! Zrobisz jeszcze jeden krok i skoczę, poważnie!
Okej. Patrz, zostanę tutaj.
Wszyscy mają stąd zniknąć! A, a ja chcę samochód. Odjadę i wypuszczę małą za miastem.
Idziemy na kompromis.
To niemożliwe, Danielu! Wypuść dziecko, a obiecuję, że nic ci się nie stanie.
Coraz większa szansa na powodzenie. Uspokój.
Nie umrzesz, Danielu, tylko porozmawiamy. Nic ci się nie stanie, masz moje słowo.
sto procent!
Okej. Wierzę ci.
Co teraz? Jakiś specjalista przyjedzie? O, nerka. Ramię. Twarz. On ma pistolet, dobrze go poszyli chociaż. To się dobrze.
Okłamałeś mnie, Connor.
Niestabilność programu. A, bo tą kamerkę. Misja wykonana. Powiedz to gościu. I to jest robota, nie? Przychodzicie do roboty, negocjator, cyk, wykonajcie kasy, robotę i kasa jest. Ale swoją Detroit to jest takie potężne miasto w Ameryce chyba, nie? Oto schemat, możesz być dokładnym wyborem, okej. No spoko. Co jest? Czemu mi nie działa? Do chwili, aha, nie ma połączenia. I patrzcie, to jest gra, która ma tyle opcji. Rozpoczęcie misji, czy rybę przypadkiem... No chciałem ją uratować, ale mi się nie udało, okej, nie jestem taki. Jeszcze była jakaś trzecia opcja, która by mi pozwoliła tutaj jakoś inaczej postąpić, ale jest tyle różnych rodzaj, różnego rodzaju opcji, żeby tą misję zakończyć. Patrzcie, zakończenia były tak naprawdę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sorry za samolot. Eee, także naprawdę jest ich dość sporo. Nic, idziemy dalej. Oczywiście można potem chyba rozdziałami to sobie poprawiać. Także no, kontynuujmy to. piątego listopada trzydziestego ósmego. Cyber, Cyber Life. Model A X czterysta, czy jesteśmy teraz jakimś słabszym modelem. Reboot, Memory Reset, Loading O S, System, Installation. Ej, za szybko to było. Nasz nowy właściciel.
To najwyższej światowej klasy pomoc domowa. Gotuje dziesięć tysięcy różnych potraw, zna ponad dwieście języków i dialektów.
Chodź, Zoe, idziemy.
I pomaga dzieciom w lekcjach od podstawówki aż do uniwersytetu.
Wow! Skarbie, wygląda świetnie.
To jest pokczam, nie? Idziecie ze sklepu i kupić sobie robota.
Wykonuje w zasadzie
To i wszystkie prace.
Specjalną promocję na całą linię. siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów z możliwością spłaty w czterdziestu ośmiu ratach. W cenę wliczona jest dwuletnia gwarancja na każdy aspekt i część.
Kurde. Ci co tam się części psują?
Elewację, rury, ogród, elektrykę. Bierzemy. Gratuluję wyboru. Zapraszam więc za mną, złożymy zamówienie.
Kurde, policja jechała.
M P osiemset jest odrobinę droższy, ale ma wiele dodatkowych funkcji.
Dziękuję.
Ciekawe, czy się różnią te roboty tak naprawdę, nie? Bo mamy ileś tam numerów, co możliwościami. W sensie, ma to sens, nie ma to sensu.
No i jest.
O kurde.
Nie było łatwo przywrócić go do stanu używalności. Naprawdę mało co się oberwał.
Nie, wy, nie wygląda jak
Co mu się właściwie stało?
Wpadł pod auto. Głupi wypadek.
A, rozumiem. Tak czy siak, jest już całkiem nowy.
android zniszczony pod auto. Gość wygląda jak taki, no, <clears throat> no, pan co lubi się zabawić z,
Przeszedł tylko reset. Musieliśmy wymazać pamięć. To chyba nie problem.
Nie ma sprawy.
z paniami.
Okej. Nazwał go pan?
Ja nie, córka.
A X czterysta. Zarejestruj imię.
Będziemy facetem do posyłek.
Kara.
Mam na imię Kara.
Będziemy panią do... Okej, okej, rozumiem. Quantum Door. Fajna gra. W ogóle to jest ekskluzyw na PlayStation, który się pojawił na P C-ty. Gra ma bardzo dobre opinie według youtuberów, widzów, ludzi ogólnie, nawet moich kolegów w klasie, dlatego stwierdziłem, że trzeba z niej zrobić serię na kanale. Czy jak się wam się podoba, to seria będzie, myślę, że tam odcinki takie dwudziesto-trzydziestominutowe. Maksymalnie myślę pół godziny będzie odcinek trwał. Eee, także za chwilę będziemy kończyć. Nie chcę już przeciągać. Myślę, że odcinek będą dzienny lub co dwa dni. O godzinie osiemnastej jest taki plan, ale to jeszcze jest, no mówię, zobaczymy jak będzie z nagrywaniami. Z nagrywkami. Miasto, wszystko, wszystko jakby, nie wiem, przejęły androidy. To jest smutna przyszłość tak naprawdę. A swoją drogą, nie wiem, czy mówiłem to już wcześniej, ale Detroit teraz mega dostało po kościach, bo to jest miasto, które słynie z ten, z przemysłu. Parking dla androidów, kurde. Ale zaawansowane. Straciłem moją pracę przez androida. Pomóż mi. No właśnie, ciekawe jak to wygląda z tym bezrobociem, bo w sumie miasto słynie z... Oho. Miasto słynie z przemysłu, a skoro androidy są tańsze i mogą pracować ciągle, no to... No nie wiem. Okej, a bo nie widzicie loading screen. Muszę kamerkę dać na drugą stronę na następny odcinek. dziewiąta trzydzieści osiem i sześć sekund. Jakaś trzecia postać, chyba dostała trzecia zakładki.
No, kolejny android. Chyba każdy android ma takie tu, o... Czekajcie, z tej strony kółeczko, tak? Nie, z tej strony ma, tu ma kółeczko takie. To wygląda na jakiś implant, nie wiem. Może to steruje się jakoś z centralą, update'uje coś, nie wiem.
Ja pomogę.
Może to znaczy, że to jest w ogóle android, nie wiem. CyberLife produkuje androidy kolejn, kole, koegzekujące z ludźmi. Takie trudne słówko, przepraszam za. Żołnierz Android, ojejku. Takie fajne gazety. Zmiany klimatyczne, środowisko wpływa na amerykańskie społeczeństwo. Yy, dobra, nie będziemy tego czytać, bo ogólnie nie ma sensu. To jest chyba takie jakieś informacje, co twórca wymyślił, ale spoko, że tak coś ten gra daje taką opcję. Czy my tu mamy coś kreatywnego do zrobienia jeszcze? Tam mamy iść jakiś, tam jest checkpoint, tam idziemy. Idź do sklepu z farbami. Farbami jakimiś, ale nie było dokładnie opisane. Z jednej strony spoko, że androidy mogą wykonywać takie prace trudne, ponieważ to wymaga odciąży ludzi, ale z jednej strony, no widzicie, no, człowiek stracił pracę, bo androidy go zastąpiły.
Hej, woda.
Coś się tu stało? Androids round the country. No i tak jak mówiłem, czy mogę z kimś pogadać albo coś? A co mogę zrobić? Nic chyba nie mogę zrobić. Monet mu nie rzucę, bo Android... O, mam zielone. A Androidy chyba nie mogą płacić. Może i tego, albo coś tam, coś tam. Dobra, jakiś rynek tu jest, widzę. No, tam coś jest jakiś gościu. No, gdzieś to rzucili ten pod nogi.
I woke up in my house,
Jakiś muzykant na mieście, kurde.
alone in my bed. six A M is screaming, back to this again. Do it with my
Dobra, nie mamy czasu, żeby go słuchać za bardzo.
Jakaś propaganda.
Musimy się odwrócić od tego źródła grzechu! Trzeba spalić wszystkie androidy! Niechaj spłoną na stosa! Czemu tak na mnie patrzysz, demonie?
Kojarzy się z jedną osobą historyczną, znana, znaną z Niemiec.
Kim jesteś? Doskonale to widzę! Jesteś tym, z którego pomocą nadejdzie tu zło! To ty jesteś tym, który zniszczy Detroit!
Interesujące.
Biedni grzesznicy!
Biedni grzesznicy. Co tam jest? W innym kierunku sklep jest? W innym kierunku, dobra.
Koniec jest bliski! Wkrótce spotka was sroga kara!
Fajne, podoba mi się takie gry, że mamy w miarę otwarty świat i mamy dużo, możli- dużo możliwości. Jakieś kino. dwanaście metrów. Okay. O kurde, to jest jakiś sklep z farbami.
Identyfikacja zakończona.
To chyba Android.
Zamówienie numer osiem cztery siedem sześćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Proszę potwierdzić płatność.
Hmm.
Potwierdzam płatność.
Za ten płatność na tęczówkę.
Transakcja zakończona.
Aha, mam wziąć, dobra. <laughs> Jedź autobusem do domu, dobra. A, bez zmienicia, aha, co to jest? Eee... Rozumiem, mogę tak zrobić. Okej, w tym momencie skończymy ten odcineczek. Naprawdę gra się gra fajnie. I myślę, że, na odcink, że odcinki wam się spodobają. Jak tak, to możecie ocenić. Jakiś kreatywny komentarz, czy wam się podoba seria, czy nie. Jak będzie oglądana, to będę kontynuował, jak nie, to zakończymy serię, ale myślę, że zrobimy tą serię do końca. A, taka rozgrzewka przed innymi seriami w tym roku, między innymi Cyberpunk, którego chciałbym ograć, może Watch Dogsy, nie wiem. Także dziękuję wam za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku na tym kanale. Mówił do was Siejson. Na razie, cześć, bajo, żółwik dla was.